Ktoś wyrzucił zupełnie dobrą 911 pod śnieg. Jak to tak? Kto to tak nie dba o klasyczny samochód? No więc właśnie, czy 996 to odpowiedni zimowy wojownik? Dowiedzmy się. Ja już swoje przemyślenia mam. I wracamy na warsztat i Porsche 996 na podnośniku. A dlaczego? A dlatego, że skoro teraz jesteśmy po remoncie silnika, to w końcu mam czas na to, żeby na spokojnie zająć się doposażaniem tego samochodu w elementy, których brakuje. No bo samochód ma 25 lat w tym roku, pochodzi z Kalifornii. No wiadomo, samochody przychodzą trochę uszkodzone ze Stanów. W ostatnim odcinku widzieliście zdjęcia ze stanu tego samochodu, w jakim on przepłynął i dowiedzieliście się, że był naprawiany, powiedzmy taka kosmetyczna renowacja tutaj została przeprowadzona dla dwóch właścicieli temu. Zresztą jeden z naszych widzów, którego pozdrawiam, który to wykonywał, przysyłał mi z tego zdjęcia, także no naprawdę fajna, fajna sprawa. Odkryć taką historię, dowiedzieć się tego, co mój samochód robił kilka, kilka lat temu już tutaj w Polsce. Więc no, są jakieś braki, jakieś osłony, jakieś klipsy, jakieś zaślepki i tak dalej. Więc teraz jest czas na to, żeby się zająć tym, żeby poszczególne takie elementy dokupić, zamontować. Nie zawsze muszą być nowe, nie zawsze muszą być oryginalne, mogą też być na przykład używane. No wiadomo, są portale aukcyjne, gdzie takie części są tanie. Więc zamiast 600 zł za osłonę można było na przykład zapłacić 80. Kolejne osłony już są też w drodze, a co pomontowałem dzisiaj, no to już możecie sobie zobaczyć, bo wpadli koledzy na warsztat i mogli mnie nagrać, także było ciekawie.
No cóż, warsztat też zasypało. Dosyć mocno. Rafałek miał dzisiaj działać przy swojej celice, ale się nie odważył. A tutaj chyba jakiś piesek krążył. Ale dobrze, że chociaż pod samą bramą odsypane. <laughs> Taka zaspa się zrobiła. Ale Porszawka daje radę. Świetny zimowóz. Tak to wygląda od wewnątrz. Czas odkurzyć łopaty do śniegu. Ta jest w ogóle zabytkowa. Brat mojej babci ją wykonał z aluminium. Podejrzewam, że ma z 30 albo więcej lat. A niestety warsztat jest zajęty. Rafał dziubie swoją celikę. Dzisiaj z warsztatu, czy spod domu nie wyjechał, bo jego druga celika utknęła pod śniegiem. A dokładnie to się na nim zawiesiła. Tutaj Rafał przygotował kolejny próg do swojego white body, które z tej strony już jest założone. A ja niestety nie podziałam dzisiaj. Chciałem osłonę założyć, ale z drugiej strony zakładanie osłon pod silnikiem czy pod tunelem w momencie, kiedy mamy taką pogodę, lepiej po prostu poczekać. Warto też dowiedzieć się, czy meble z Ikei zmieszczą się do Porszawki. No na pewno nie zmieszczą się do bagażnika. Tutaj są już inne rzeczy, ale w środku też jest miejsce bagażowe, ponieważ z tyłu, za miejscem, w którym normalnie jeździ pies, jest półeczka. Więc zobaczymy, czy komoda mająca metr 10 się tutaj zmieści. Podjąłem wyzwanie, założyłem się, że się zmieści, więc musi się zmieścić. No i oczywiście, co się nie da, jak się da. Proszę bardzo, wspaniałe bagażowe auto. Komoda z Ikei wchodzi. Ja tutaj nawet chyba będę miał jakąś szansę, żeby się oprzeć. Może nawet wejdę. No, udało się. Także proszę Państwa, Porsche 996 to jest auto rodzinne i bagażowe i idealne na zimę. Także szczególnie polecam.
Dziękuję.
Jest i nasz dział blacharski, czyli Królestwo Rafała. I Rafał w tym tygodniu robi sobie przerwę od Alfa Romeo 2000 Touring Spider, dlatego że trzeba dotoczyć nowe narzędzia, zrobić, wyprodukować nowe narzędzia, czyli nowe rolki do rowkarki, do rolownicy, jakkolwiek by ją nazwać, po to, żeby wykonać specyficzne przetłoczenia w podłodze, która jest następnym elementem, następnym etapem w odbudowie blacharskiej tejże Alfa Romeo. Więc żeby zrobić ją poprawnie, żeby nie iść na łatwiznę, jak poprzedni wykonawcy, którzy 30 lat temu gdzieś w Szwajcarii dorobili kawałek podłogi, który po prostu się nie nadaje, bo ma nieprawidłowe przetłoczenia, czego się dowiedzieliśmy dopiero szperając w internecie, szukając zdjęć z renowacji takiej Alfy, żeby też renowację tej, która stoi u nas, wykonać poprawnie. Więc wykonałem rysunek techniczny, zaniosłem do sąsiadującej firmy Hightech, w której pan Jan będzie dorabiał te rolki, więc mam nadzieję, że jeszcze w tym tygodniu je dostanę i Rafał będzie mógł kontynuować pracę nad Alfą, ale w międzyczasie Rafał zajął się Fordem GPW z 1942 roku, tak zwany matching numbers, ponieważ zachowały się na nim oryginalne tabliczki znamionowe, na których numery korelują z numerami na ramie, na silniku i ogólnie z datą produkcji tego samochodu, więc to jest taki projekt, który jest już zaawansowany dosyć mocno. Chcemy za pół roku już tym samochodem wyjechać, mimo tego, że zaczęliśmy go robić chyba we wrześniu. Mamy już zrobione mosty, reduktor, skrzynia biegów jest w trakcie naprawy, silnik jest na Krasnobrodzkiej Racing na obróbce, nadwozie jest już praktycznie, no jutro będzie gotowe, ramę trzeba jeszcze dokończyć, błotniki trzeba dokończyć, grill, maska też już są zrobione, więc taki projekt zaawansowany, koła są oryginalne, już przygotowane, są nowe opony Firestone kupione, także tam naprawdę bardzo sporo rzeczy już jest do tego samochodu, więc zamierzamy go w tym roku kończyć. Podobnie jak ten samochód, mamy jeszcze drugiego Forda GPW, który trafi nie do Łodzi, tak jak ten, a do Krakowa i tego też chcemy w tym roku ukończyć, mimo tego, że tam jest wiele różnych takich problemów typu, że poprzednia szlifiernia nam zaniedbała bardzo silniki, trzeba go robić prawie że od nowa. No cóż, takie są po prostu problemy renowacji zabytkowych samochodów, współpracy z różnymi firmami. My zaś wracamy dzisiaj do tematu blacharskiego w Fordzie GPW i zobaczmy, co tam u Rafała.
Jeep Cherokee XJ, hamulce przede wszystkim, tarcze, klocki, zaciski, no z tyłu oczywiście na bębnach, ale ja tu idę do pana Rafała. Panie Rafale, panie Rafale, tylko odłożę, bo muszę ci wręczyć mikroport.
Tak?
Pyk. Proszę bardzo. Ciach. Co pan budujesz, pan?
Kończę burtę tylnią od
Forda GPW.
Forda GPW. Jakiego? Od Macza.
Matching numbers. Dobra.
Trzeba było w końcu się za to
Czyli ten uchwyt dorobiłeś?
i tamten dolny też.
A tamten też dorobiłeś. Aha, bo to tamten oryginalny tylko na wzór był, tak?
To jest jedyny, jaki został z wzorników magazynowych, więc szkoda go oddawać, skoro jest tylko jeden.
Dobra, jeden oryginalny na wzór. Dobra, czyli burta...
A się przydał. Burta już jest gotowa, ma gwint pod tą za osłonkę gniazda już.
Tak.
Czyli tak, grzybek.
Aha, bardzo ładny.
I teraz trzeba to tylko znowu ponownie wstawić do auta.
Dobra, zaraz pokażemy, gdzie to wchodzi. Przed chwilą to było zgrzewane tą zgrzewarką.
Tak.
I to do tego Forda GPW. Tylna burta tutaj, czyli ostatni blacharski element.
Którego jeszcze, no nie, no w sumie ostatni.
Na chwilę zatrzymaliśmy się z Alfą, dlatego że potrzebne nam są nowe przetłoczki, żeby Rafał mógł wykonać nową podłogę. Podłogę, której tutaj nie ma, która była dorabiana wcześniej przez kogoś jeszcze w Szwajcarii ze złymi niestety przetłoczeniami. Tutaj powinny być takie głębsze. Nasze rolki są tylko takie, więc moglibyśmy zrobić taką samą podłogę jak tutaj, ale nie o to chodzi. I narysowałem właśnie takie coś. Powiedz, Rafał, czy akceptujesz?
A to nie ja wykonuję takie rzeczy, więc <laughs>
Czy akceptujesz, żebym zamówił nam takie rolki?
no są potrzebne, prawda?
No tutaj oczywiście pewnie są jakieś błędy, bo ja rysunku technicznego
Nie miałeś?
nie miałem, ale to było, proszę pana, 16 lat temu.
Już nie pamiętasz. Dawno. Ja też miałem rysunki techniczne w szkole.
Szóstkę miałem z rysunku technicznego pana profesora Gębki.
A to ja nie miałem z nim, ja miałem z taką panią.
Aha, no widzisz. W każdym razie takie roleczki zaraz zamówimy u pana Jana, który nam to wytoczy w high-techu, czyli o tam za płotem, o właśnie tam gdzie widać, o tu, tam.
Bo bez tej podłogi nie ruszymy niestety dalej.
Tak, więc chodzi o coś takiego, tylko że w innym wymiarze.
Bo są pewne kolejności. Większym.
Trochę większe. A przy okazji rolkę, którą już wcześniej pan Jan nam dotoczył, trzeba trochę zmodyfikować. Także to też ruszam na tokarnię.
No i dobrze. Bardzo dobrze.
No i dobrze. Ciepło jest, kurde.
No tu, na warsztacie. Ha! Co? Wcale się nie dziwię, że w tym miejscu jest ta osłona, osłona tunelu środkowego od spodu, bo tutaj jest mnóstwo przewodów po prostu, przewody paliwowe, przewody hamulcowe, one są w ogóle takie plastikowe, miękkie. Tu są przewody od chłodzenia, tu są od wspomagania i jest tego całkiem sporo, więc osłona używana, którą nabyłem drogą kupna na portalu aukcyjnym na A, się tutaj przyda. Jedną szpileczkę tylko tutaj muszę naprostować, bo przez to, że nie było osłony, to się przegięła. Natomiast tutaj pewnie jeszcze musi być kolejna osłona, której jeszcze nie kupiłem, ale ją znajdę i kupię. Więc teraz na szybkości wyprostuję tą jedną szpilkę, albo ją urwę, bo to w sumie się pewnie tak skończy. A nie, jednak nie. Dobra. Jest. I teraz tutaj nabyłem drogą kupna blaszki, które przychodzą tutaj z przodu. Jest ich 6. Ja na wszelki wypadek kupiłem 4. I tutaj mam jedną trytkę, dlatego że po prostu nie miałem tej blaszki wcześniej, więc trzeba to odciąć. One są dosyć tanie. Bo za te 4 sztuki zapłaciłem 27 zł bez 4 groszy. Więc proszę bardzo. Pik, klik. Dobra, to mamy. I teraz nakręteczki, proszę bardzo. Kupiłem 11 sztuk, tu jest potrzebnych 10, ale znalazłem też miejsce, gdzie też mi brakuje takiej nakrętki. Zaraz będziemy działać. Tutaj przednia osłona była połamana, nie ma, brakuje tutaj segmentu jednego takiego, który przechodzi na zakładkę, ale to nic, bo i tak się będzie trzymać. O! No pięknie. I ciach. Po 2 złote za sztukę oryginalne nakręteczki.
Ta też jest tutaj połamana, ale trudno, jakoś to przeżyje. Ciach. To zaraz sobie dociągnę nasadką. Natomiast ostatniej mi brakuje... O, tu. No więc teraz muszę tylko znaleźć gdzieś numer tej osłony. Tylko właśnie nawet nie wiem, jak ona powinna wyglądać, więc na pewno wchodzi tu. Być może się gdzieś tutaj przekręca nawet. Jest taka szersza bardziej. I nie wiem, co dalej. Czy ona coś tutaj jeszcze przykrywa? Bo tu są wciąż przewody, które powinny być osłonięte. Tak naprawdę po zakończonym sezonie zimowym powinienem to jeszcze wszystko tutaj przepłukać, zamiast przykrywać tą osłoną. Ale ta sól i tak się tam dostanie, więc po prostu będzie trzeba to wszystko zdjąć i działać dalej. Na szczęście samochód jest ocynkowany, więc nie zgnije. No i odnalazłem na portalu brakującą osłonę. Jest z używki. To powinna być ta, bo innej możliwości nie widzę. I jest ona za ile? 170 zł. Chyba się skuszę. I burta już w aucie. I nie dość, że wspawana, to jeszcze pomierzone przekątne długości i się wszystko zgadza.
Jest lepiej niż fabrycznie.
No.
A to dziwne. Może dlatego, że są w większości nowe elementy.
No jest dużo tych nowych, ale jest też trochę oryginału, także nic straconego.
No. Które nie wpływają na pomiary karoserii.
No właśnie, no właśnie.
A to, co jest nowe, to jest symetryczne po obu stronach, nie?
A w sumie mamy tutaj 4 producentów części zamiennych, bo są Filipiny, jest Wielka Brytania, są Indie
Indie.
i jest Polska.
Jest Polska.
I jest Ameryka.
I Ameryka. No. Także jest tego sporo.
No i super.
Jest wysoko.
Jest tego sporo, ale działa.
Jest wysoko.
Jest wysoko. Paweł, możesz skakać.
<laughs> No, większość jest już połapana, pozgrzewana, pospawana. Większość przynajmniej, nie?
Dobrze.
Generalnie jakbyśmy go teraz ściągnęli z tej ramy, to by się trzymał cały, no.
To by się trzymał. No, można by pomyśleć nad tym, czy już go nie postawić na tylnej burcie.
Ale to jutro już wtedy.
No.
Bo mi tak będzie po prostu...
A, jeszcze to musisz zrobić, no tak.
A to można na tej wysokości, albo ściągnę go jutro już.
No, to pamiętaj, że mamy wózek do tego, nie?
No, będzie wygodniej. Ale ja go sobie postawię na lewym boku, a później na prawym boku. I później dopiero na górę, na burtę, nie?
A, dobrze, dobrze. Piękny Ford GPW. Tego lata będzie już jeździł.
Szybko.
Szybko, szybko.
A jeszcze rama.
Jeszcze rama.
I błotniki.
Rama jeszcze w częściach, ale już niedługo.
W mniejszych częściach niż były wcześniej.
Tak. Tak. A tutaj też Plymouth Roadrunner, tam też Wojtek działa. Tutaj mamy wszystkie chromowe listewki, uszczeleczki, drzwi, wszystko i tak dalej. Tutaj już elementy siedzeń. Także dzieje się również z Roadrunnerem. Wszystko już ustawione. Grill jeszcze trzeba do końca skleić. Przyszedł do tego grilla dzisiaj nowy klej i będzie dobrze. A zatem ja opuszczam Carrerę na ziemię i zamierzam wykonać kolejne kilometry, bo jeżdżę tym samochodem teraz na co dzień. Zrobiłem już 2200 km po remoncie. Powiem Wam szczerze, że w taką aurę zimową pojeździłbym też sobie Willysem. Gdyby nie to, że jestem trochę przeziębiony, a mimo tego jednak muszę chodzić do pracy, no to bym sobie wyciągnął Willysa i pojeździł, bo naprawdę jazda w śniegu Willysem jest przednia. I mam nadzieję, że jeszcze tej zimy to nakręcimy dla Was, więc oglądajcie i subskrybujcie ten kanał, bo to jest też bardzo ważne. Jeżeli podobają Wam się takie treści warsztatowe z pogranicza fajnych samochodów, renowacji, napraw serwisów samochodów, oczywiście też możecie pisać, co byście chcieli zobaczyć na kanale z takiego życia warsztatowego albo z czegoś innego. Po prostu napiszcie, co byście miło i chętnie chcieli oglądać. No to są też możliwości. Moja kreatywność nie powinna być granicą, na której ten kanał się zamyka. Więc ja wracam oczywiście do Porszawki. Podsumowując pytanie, które zadałem na początku, czy to jest dobre auto na zimę?
<clears throat> Jak najbardziej tak. Generalnie, no, może nie do jakiegoś hardkorowego śniegu. Przede wszystkim, no, jest to samochód, który jest na tyle młody, że jeszcze nie jest klasykiem i nie trzeba się obawiać, że ojejku, tych samochodów już jest mało, on się zniszczy zaraz i nie będzie można drugiego takiego kupić i tak dalej, i tak dalej. No nie, no to jest najtańsza 911, jaka jest dostępna na rynku, więc można spokojnie sobie nią ścigać w zimę. Jest ocynkowana, jest zabezpieczona, więc nie zgnije, nic się nie wydarzy. Po jakichś hardkorowych, wiadomo, tam niezbadanych terenach oczywiście bym się, no nie chciałbym się tam gdzieś tam zapuszczać w jakieś takie miejsca, gdzie nie miałbym pewności, czy wyjadę stamtąd. Przypomnijmy, to jest napęd tylko na tylną oś. Opony 285 szerokości z tyłu, nowe Continentale. Nie były tanie, ale też nie były drogie, trzeba by przyznać, bo tutaj też kolega, jeden z widzów załatwił. Po prostu trochę taniej. Ale tak, no, a z drugiej strony nie jest na tyle nowoczesna, żeby się trzeba było obawiać ojejku, bo trochę soli dostanie, bo trochę tutaj się zarysuje, trochę coś tam, dostanie patyny. No też nie ma co się za bardzo przejmować. To jest po prostu 911 do jazdy. Więc tak, 996 to jest samochód, którym można się poruszać cały rok. Warunkiem jest to sprawny technicznie, czyli najlepiej silnik po remoncie, kompletne osłony pod spodem, <laughs> nad czym ja jeszcze pracuję, jak widzieliście w tym odcinku. No i co? No i odpowiedzialny kierowca i dobre opony. Dobrze ustawiona geometria, to jest też ważne. Słuchajcie, to jest po prostu samochód. To jest mój samochód teraz na co dzień. Oprócz tego mam jeszcze Toyota ProAce firmowego busa mojego, którym no, przez 4 lata jeździłem na co dzień też i na śluby, pogrzeby, randki, śluby, pogrzeby, randki i różne inne <laughs> okoliczności, więc no nie zawsze trzeba jeździć super samochodem na co dzień, tak? Ale w tym wypadku, kiedy już mogę, to bardzo bym chciał, więc mimo tego, że strasznie paruje mi ten samochód w środku, nad czym też muszę jeszcze popracować, osuszyć ten samochód, dowiedzieć się, skąd się ta wilgoć bierze, no i uruchomić klimatyzację, bo tu klimatyzacja jeszcze jest pusta na przykład, o czym też może wspominałem parę razy. A klimatyzacja, jak wiemy, osusza powietrze wewnątrz samochodu, więc jak jest włączona klimatyzacja, to tą wilgoć jakoś tam odciąga.
Także ten samochód to jest, mimo tego, że po remoncie, to nie jest projekt, który jest zakończony, to jest cały czas work in progress, czyli cały czas będę coś tutaj dokupywał, wymieniał, naprawiał i tak dalej, żeby ten samochód był coraz bardziej sprawny i coraz milej, żeby się nim jeździło. A po tych ostatnich naprawach remont silnika, wymiana amortyzatorów, ustawienie geometrii kół, jedzie się tym samochodem naprawdę bardzo dobrze. A dzisiaj jeszcze oprócz tego, że przykręciłem tą osłonę, jeszcze dokręciłem tam taką jedną śrubę trzymającą tłumik. Nie wiem, czy to ja nie dokręciłem, czy Tomek nie dokręcił. W każdym razie, no, musiałem pominąć. Trochę brzęczał z prawej strony, co mnie trochę denerwowało, bo to mogłoby brzmieć, jakby tam się coś dzieje już w silniku, ale przy dodawanju gazu ustawało, więc, a nie zwiększało swojej częstotliwości, czy też natężenie dźwięku, więc na całe szczęście to nie było nic z silnikiem, tylko po prostu luźna nakrętka na uchwycie od tłumika z prawej strony, więc po raz kolejny jest spokój. Jedna rzecz jeszcze się pojawia, to jest kontrolka silnika, która świeci się z powodu systemu powietrza wtórnego w rzędzie prawym i w rzędzie lewym, więc to jest, moim zdaniem jest to związane z wspominanymi już również przez Was wcześniej zatkanymi przez olej katalizatorami. Silnik przez jakiś czas przed remontem palił olej, przepuszczał go przez pierścienie, przez wytarte tłoki, wytarte gładzie cylindryczne, szczególnie rzędu cylindrów czwartego, piątego i szóstego, więc z prawej strony, więc z lewej rury wydechowej. No więc ten palący się olej oczywiście osadzał się w katalizatorach. Pisaliście, żeby jak najszybciej zadbać o to i żeby jak najszybciej te katalizatory wyczyścić. To się działo już przed remontem, więc dzieje się również teraz. Ja chciałem zacząć w końcu jeździć, samochód jeździ, więc będę mógł teraz się zająć tym też, żeby te katalizatory wyczyścić i zobaczyć, czy to jest błąd właśnie tego, bo ta suszarka do katalizatorów, tak zwana, ona się za każdym razem oczywiście uruchamia, ale pewnie jest jakiś problem i dlatego wyświetla się błąd. Także kolejny temacik do całej układanki związanej z Porsche 996. Ja oczywiście bardzo się cieszę, że jeżdżę tym samochodem. Było to moim marzeniem przez 15 lat, żeby taki samochód posiadać i nim jeździć. Miałem to zrobić do 25 roku życia, niestety udało się do 34.
A to już jest no, rok i 2 miesiące temu, kiedy zacząłem jeździć tym autem. No ale co, no, trzeba pomyśleć. No. Dla mnie to jest świetne auto. Nie ukrywam, że bardziej wtedy chciałem, w 2008 roku zakochałem się bardziej w 997, ale wiedziałem, że nie będę miał na to kasy i dlatego skierowałem się w stronę 996. Ale może kiedyś na 997 udałoby się tą Carrerę wymienić. I wtedy może kolejny projekt, no bo w 997 też się wyciera Nekasil, Alusil, czy tam ta inna powłoka. I też by trzeba było silnik zrobić w żeliwie, a może by trzeba było też zamknąć blok i go wzmocnić, a może jeszcze coś. No zobaczmy, zobaczmy. Są różne możliwości na przyszłość, na razie jednak 996. Nie przedłużając tego monologu, bardzo dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Koniecznie subskrybujcie kanał. Ostatnio fajnie nam ta liczba rośnie, więc kto wie, może już niedługo 10 tysięcy. Dziękuję i do następnego. Cześć!